Cześć, witam Was Bieniasz Bajku przy ulicy Goldhammera 9 w Tarnowie. Po rowerach chyba drugim segmentem, który notuje dużą sprzedaż, jeżeli chodzi o asortyment rowerowy, czy też część, to według mnie to są koła, bo kwotowo one są dużo wyższe od osprzętów, od opon, od tego wszystkiego i każdy lepszy rower jest zawsze tuningowany po zakupie i w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi, to klient kupuje koła, szuka zawsze tych lepszych, bo te koła, które są w rowerach seryjnych, to nie do końca mogą spełniać oczekiwania i dość często są kołami lipnymi, bo ja tutaj sporo tych kół robię i widzę, jakie klienci mają w dość drogich rowerach, w rowerach za 20 tysięcy z karbonu na elektronice. Nawet można spotkać koła, które nie kosztują więcej niż 500 zł w detalu. Uważam, że to jest zbyt słabe, jeżeli chodzi o całkowitą cenę rowerów. Myślę, że producenci mogliby się postarać o ciut lepsze koła, chociaż jak są już z aluminium, nie muszą być z karbonu, ale chociażby mogli wsadzić jakąś obręcz, czy też piastę ze szprychami dobrej klasy, a nie taka, żeby tylko była. Bo klienci nie zawsze się znają lub też to jest taki haczyk, że gdy chcą kupić rower na karbonowych kołach, to 5-10 tysięcy więcej trzeba wydać i tam już może być lepsza piasta, ale to jest zbyt dużo i dlatego mnóstwo klientów decyduje się kupować koła osobno i segment, jeżeli chodzi o koła, to jest chyba na dzień dzisiejszy najlepiej rozwijającym się segmentem, bo tych montowni producentów kół jest całe mnóstwo, nie mówię, że w Polsce, ale na świecie. Sam tych kół robię sporo, ale ja, jeżeli chodzi o koła, to robię je praktycznie całe życie. I to jest moja ulubiona, ulubiona rzecz, którą robię przy rowerach. O kołach już kiedyś mówiłem, krótkiego shorta też nagrałem na temat właśnie ratchetów, które są związane z tym tematem, z piastami, bo moda jest na piasty z ratchetem. Ten charakterystyczny klekot, który wydobywa się z piast, i to tutaj mam jakieś piasty, słychać chyba, zaraz zakręcę może jakimś rowerem, kołem.
Nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale to tak wygląda. Taki jest dźwięk. Jak sobie zobaczycie, no tak piasta DT Swissa taki dźwięk wydaje. Jak sobie popatrzymy tutaj na piasty, to jest 370, jest zagłuszana przez tamtą, która przy rowerze chodzi. 350. I w zależności od tego, jaką ilość smaru damy, to taki dźwięk one mają. Ale w kontekście tych właśnie piast DT pojawiły się piasty z ratchetami z AliExpress, z Chin, z Azji ogólnie, które przypominają piasty DT Swissa. Mają ratchety. Tu mam taką przykładową piastę. Też tak samo klekotają. Jeżeli chodzi o budowę, też podobnie są zbudowane, bo ten bęben ma dwa łożyska i ten ratchet, sprężynkę i to wszystko działa podobnie. Nie wiem, jak jest z wytrzymałością taką, jeżeli chodzi o przebiegi, o dystanse, ale na pewno, znaczy nie powiem na pewno, na pewno w DT one wytrzymują bez końca, bo mam koła, które mają po kilkanaście lat i tam się nigdy nic z tym nie stało. Tutaj są piasty z ratchetem, gdzie producenci kuszą właśnie opisując na przykład, dają do roweru obręcz tego typu, daję tu przykład, na przykład G540 czy jakąś inną, w tytule jest koła DT Swiss, obręcz G540 i jest dalej opisane ratchet i jakieś tam szprychy, jakieś tam nazwy firmy. Nie będę mówił jakiej, bo każda firma sobie tam inaczej to robi. No i oczywiście jest opisane, że piasty straight pull, bo DT jest ostatnio wszystko, co jest robione, to właśnie na tych straight pullach, czyli te szprychy nie mają zagięcia, są proste. Tu jest piasta akurat DT Swissa, straight pullowa. No i ludzie płacą podobne pieniądze jak za piasty, które by były oryginalne DT Swissa. Nie chcę dyskryminować, nie wiem do końca, jakiej są jakości, ale powiem tak, że dość często się mi zdarzają, tak jak ta, tu jest bębnem Shimano, gdzie te łożyska są dużo słabsze niż w DT Swiss, ponieważ pytam zawsze klientów, ile mają koła, jakie przebiegi. Jednego miałem klienta, który miał właśnie na tego typu piastach, właśnie na Straight Pull Ratchet, do złudzenia podobne do DT Swissa. Był u mnie 3 razy w sezonie na serwisie, bo łożyska mu wysiadły, to myślę, że coś słabo. Tak naprawdę ja mu tych łożysk nie wymieniałem, tylko za każdym razem chciał o diagnozę. Ja mu mówię, słuchaj, łożyska wysiadły, jak masz na gwarancji, reklamuj. Reklamował raz, drugi, chyba trzeci. Wymieniała mu firma, co prawda mu firma wymieniała bez problemu te łożyska, ale nie o to chodzi, że płacimy za koła 3-4 tysiące i żebyśmy musieli je reklamować kilka razy w roku. Wiadomo, że jak ktoś ma jedno koła, jeden rower, jesteśmy bez roweru na tydzień, dwa, może trzy. Zawsze firma ma ten czas na usunięcie tego problemu, mimo to, że na własny koszt to robi, ale po co to wszystko? Czy nie lepiej dołożyć do piast tych sprawdzonych? Nie mówię, że akurat DT Swiss, ale te, które mogą nam odpowiadać, bo jest wiele innych piast też dobrych, ale na pewno ceny są zbyt wysokie, jeżeli chodzi o te właśnie podobne, nie chciałbym nazywać ich podróbami, bo budowa jest podobna, bo to nie są podróby, tylko po prostu zdaje się, że patent DT Swissa się skończył na właśnie ten ratchet. No i dzisiaj różne firmy robią to, różnej jakości to może być. Na pewno podobnie chodzą. Wagowo też są bardzo podobne. Dziś nawet włączyłem sobie Google i wpisałem piasty z ratchetem i wyszło ich całe mnóstwo różnych firm właśnie z Azji. Wagowo troszkę cięższe, są troszkę lżejsze. Właśnie jakości nie znamy. I co w związku z tym? Jeżeli chodzi o... Dobrze by tam zaczerpnąć jakieś wiedzę od kogoś, kto się zna, jak się nie znamy, zapytać, albo jak chcecie sobie zamówić takie koła, to wystarczy napisać, jaki to jest producent tych piast i wszystko będzie wiadome, bo spotkałem się z klientami, którzy byli pewni, że to są piasty DT Swissa. Tu się okazuje, że właśnie obręcz jest i do końca nie zagłębili się w temat, jak to wygląda, bo nie każdy się musi znać, tak jak ja, czy ci, co oglądają YouTube'a, czy ci, co po prostu no znają się, wiedzą, jak sobie sprawdzić tą specyfikację, o co w tym wszystkim chodzi. Wiecie o tym, że nie wszyscy na wszystkim się muszą znać i tak właśnie dlatego o tym wspominam, bo wiele osób jak gdyby jest wprowadzonych w błąd przez ten właśnie opis, który zaczynający się od DT Swiss, a to jest tylko obręcz, reszta jest tak naprawdę nieznana.
I też nie wiemy, jaka to będzie jakość tego, czy rzeczywiście jak mam klientów, którzy jeżdżą na kołach, które były w rowerach seryjnych, tylko przy tych wysokich modelach, to obsługuję rowery, które mają 30 lat, szosowe, i piasty chodzą całkiem dobrze. Tam było wcześniej Huji czy Huji to się nazywało, pamiętam gdzieś 90, to może był czwarty, piąty rok, już widziałem te piasty na własne oczy, gdzie zawodnicy w MTB jeździli na tym i to właśnie ten charakterystyczny dźwięk miało. A dzisiaj to jest właśnie moda na to. Moda na to też to jest dobre, a jak ludzie chcą coś, jest moda na coś, to i cena jest wysoka i kupują jakieś zamienniki, a może to dobrze, że jak patent został rzeczywiście zwolniony, to być może powstanie konkurencja jakaś dla firmy szwajcarskiej i powstaną może tańsze piasty, może lepsze, no bo przecież zawsze jak jest konkurencja, to przecież to wychodzi dla klienta na plus, ponieważ wtedy firmy chcą sprzedać jedna, druga, trzecia i być może te tanie, które można kupić z Azji na AliExpress, być może są porównywalne, nie wiemy tego. To trzeba pojeździć na tym 10, 20, 30 tysięcy, 40 w różnych warunkach. Zawodnicy powinni się pościgać, bo to jednak tam jest największa weryfikacja wytrzymałości tego, bo tam nie ma przeliczania, czy coś wytrzyma, po prostu się jedzie, się hamuje się, skacze, jedzie się w błocie i wtedy nie patrzy się na to, czy coś drogie było czy tanie, tylko po prostu na tym się jedzie na całego, bo jak się jedzie o rezultaty, to wtedy nie zwracamy uwagi na to, czy no, kiedy się ta część jakaś skończy. Po prostu jak się skończy, się zużyje, to wymienia się na nową. I warto by właśnie zadbać o to, że jak chcę mieć koła na DT z ratchetem, to żeby właśnie było na DT Swissie, a nie jakimś innym. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze i chciałbym wiedzieć, jakie macie doświadczenia, przebiegi na piastach, które mają ratchety i niekoniecznie to są właśnie te drogie szwajcarskie piasty. Jakie macie doświadczenia z nim, bo to mnie najbardziej interesuje i myślę, że osoby, które zastanawiają się, czy kupić takie, czy lepiej dołożyć. Ja póki co to się trzymam szwajcarskich piast.
bo nigdy mnie nie zawiodły, ale jak powstanie coś dobrego, lekkiego, to czemu nie? Na pewno spróbuję, zmontuję koła i sobie je sprawdzę, jak to pracuje, jakie ma opory, ile to kilometrów wytrzyma i w błocie, w cyklokrosie to jest najlepszy sprawdzian chyba dla sprzętu, dla jego wytrzymałości, szczelności i toczenia. Pozdrawiam Was z Tarnowa. Do kolejnego filmu. Hej!